Dzisiaj opowieść o człowieku, który nigdy nie kłamał. Zapraszam. Dawno, dawno temu żył sobie młody człowiek o imieniu Mamat, znany z tego, że nigdy nie kłamał. Każdy o nim słyszał, nawet ci, którzy mieszkali z daleka od jego wioski. Jego talent budził powszechny podziw. Każdemu przecież zdarza się nie mówić prawdy, przynajmniej raz na jakiś czas. Niektórzy opowiadają niestworzone historie, inni troszeczkę kłamią. Mamat jednak zawsze mówił prawdę. W końcu dowiedział się o tym król i chciał go zobaczyć. Rozkazał król swoim sługom przyprowadzić go do pałacu. Niemożliwe, żeby był taki człowiek, który nigdy nie skłamał, twierdził władca. Gdy Mamat pojawił się przed obliczem króla, ten obejrzał go od stóp do głowy. Zdziwił się, bo okazał się zwykłym człowiekiem i właściwie niczym się nie wyróżniał. Król spytał: czy to prawda, co o tobie mówią? Nie jestem pewien, co masz na myśli, powiedział Mamat. Król powiedział: czy to prawda, że ty nigdy nie kłamiesz? Ludzie o tym mówią. To prawda, odpowiedział Mamat. Powiedz mi, synu, czy w przyszłości też nie zamierzasz kłamać? Spytał król. Nie zamierzam, powiedział Mamat i był o tym przekonany. Nigdy? W całym swoim życiu? Dziwił się król. Nigdy, powiedział Mamat. Przysiągł zawsze mówić prawdę i był przekonany, że tak będzie. Król był pod wrażeniem. Potraktował to jako wyzwanie. Powiedział, możesz czasami skłamać, nawet do końca nie wiedząc o tym. Uważaj. Mamat ukłonił się i wrócił do domu. Minęło kilka dni, a król nie mógł przestać myśleć o nim O człowieku, który nigdy nie kłamał. To było niemożliwe, był tego pewien. W końcu wezwał Mamada znowu do pałacu. Po spotkaniu z królem jego sława jeszcze bardziej urosła i razem z nim do bram pałacu przyszedł bardzo spory tłum dworzan ciekawych, co się teraz stanie. Gdy król zobaczył tłum, wyszedł do ludzi na zewnątrz. Zaprosił Mamada do środka i zaprowadził do stajni pałacu, a ludzie poszli za nim. W stajni król odnalazł swojego ulubionego konia i kazał go osiodłać i przygotować do drogi. Do Mamada powiedział: Chciałbym zaprosić cię na kolację. Na razie jednak muszę odwiedzić mojego starego ojca. Wrócę wieczorem. Idź do ogrodów królewskich i odnajdź królową. Powtórz jej, że wyjechałem i poproś, by na wieczór przygotowała dla wszystkich wystawną ucztę. Mamad powiedział: Jestem gotów być twoim posłańcem. Zrobię to. Ruszaj więc, dodał król i postanowił udać się w drogę. Gdy tylko Mamad zniknął za rogiem pałacu, król zsiadł z konia. Nigdzie dzisiaj nie jadę. Wszyscy będziecie świadkami, że zostanę w pałacu, a nasz Mamad za chwilę skłamie po raz pierwszy raz w życiu, a wieczorem mu to udowodnimy. Roześmiał się. Mamad poszedł do ogrodów, znalazł królową przycinającą róże, ukłonił się jej i powiedział: Wasza wysokość, król przysłał mnie, żebym powiedział, że zamierza pojechać odwiedzić ojca. Mam też powtórzyć, że masz na wieczór przygotować wystawną ucztę, na której on będzie, o ile rzeczywiście przyjedzie. Królowa popatrzyła na Mamada zdziwiona. Wytłumacz się, młody człowieku, czy król przyjedzie wieczorem, czy nie? Co to za zagadki? To nie są zagadki, powiedział Mamad. Widziałem króla wsiadającego na konia i sam słyszałem, gdy powiedział mi, że jedzie zobaczyć ojca. Wspomniał też, że planuje wrócić wieczorem.
Czy jednak wyjechał, czy nie? Nie widziałem. Może tak, może nie. Królowa była pod wrażeniem tego, co powiedział młody człowiek. Nie wiedziała do końca, co będzie wieczorem, ale wiedziała, czego może być pewna. Zleciła przygotowanie kolacji i uzbroiła się w cierpliwość, ciekawa, co się stanie. Wieczorem wszyscy, król, królowa, Mamat i ludzie, spotkali się na uczcie. Po zjedzeniu pierwszego dania król wstał i powiedział: Słyszeliście pewnie, że jest z nami człowiek, który twierdzi, że nigdy nie kłamie. Nie jest to prawda, moja królowo. Dzisiaj właśnie cię okłamał. Mówiąc to, król zaśmiał się. A co to było za kłamstwo? Spytała królowa. Powiedział ci, że pojechałem do ojca, a ja wcale tego nie zrobiłem. Wszyscy tu obecni mogą o tym zaświadczyć. Królowa potrząsnęła głową. Nie! Powtórzył to, co mu powiedziałeś i bardzo dokładnie przekazał to, co sam zobaczył, że wsiadłeś na konia. Dodał też, że nie widział, jak wyjeżdżałeś i nie zapewnił mnie o tym, że na pewno wrócisz na kolację. Król i dworzanie zaniemówili na chwilę, układając sobie w głowach to, co usłyszeli. Potem wznieśli toast za Mamada z gratulacjami. Od tego dnia król, królowa i wszyscy dworzanie zrozumieli, że prawdziwie uczciwy człowiek mówi tylko to, czego jest pewien, czego jest całkowicie pewien. A całkowicie jesteśmy pewni tego, co widzimy na własne oczy. Jak się podobała Wam bajka, drogie dzieci? Mam nadzieję, że bardzo. Słyszymy się już jutro w kolejnej bajce. Dobranoc.